Z tego, co zacząłem czytać, to minutki RBA, między innymi tutaj, bo otworzyłem sobie to, ale zanim to zdążyłem przeczytać, to pojawiły się już te i po tych newsach okazuje się, że minutki RBA są po prostu bardziej te minutki RBA są po prostu bardziej pesymistyczne i źle się dzieje i możliwe, że będzie potrzebne więcej po prostu wsparcia przez RBA. Więc jest kiepsko z australijskim dolarem. Obecnie mam trzy pozycje pozajmowane. AUD USD, AUD NZD i AUD. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jakiś czas po publikacji minutek i tak dalej, z tego, co czytałem, no to jest źle i tak dalej. Tutaj a Adam napisał między innymi, że nic ciekawego w sumie to nie jest, ale lepiej to kurczę nie wygląda w Australii. I z tymi minutkami, że będą robić więcej i zastanawiają się nad opóźnieniem taperingu, czy tam ograniczenia skupu aktywów, no co na pewno nie jest dobre dla australijskiego dolara. Obecnie mam ryzyko 115,48 i według tego scenariusza, jakby wszystko trafiło stop loss, to mamy 262 dolary. Na plusie będę miał do rana, a jeśli wszystko będzie tak, jak myślę, i te niezbyt ciekawe minutki na temat RBA pchną Australijczyka w dół, no to do rana powinno to wyglądać, że budzę się i mam jakiś zysk. No teraz idę sobie spać dalej. Najwyżej będę z telefonu doglądał pozycję. Dobra, odnośnie tych transakcji na Aussie. Minutki RBA w sumie nic nie wniosły ciekawego oprócz tamtego jednego zdania o tym, że myślą o tym, że będą dłużej robić redukcję skupu aktywów.
No i po prostu była konsolidacja. I na AUD NZD wycięli mnie na stop lossie. Na szczęście był, jak to się mówi, stop loss przykrócony już. Ale i tak mnie wycięli, bo pojawił się news, że nowy zarażony w Nowej Zelandii, a dopiero 15 minut później pojawił się news na Twitterze, czy na Forex Source, czy gdziekolwiek. No fajnie, że fajnie. Obecnie, jeśli chodzi o dane z GBP z Wielkiej Brytanii, no to dane wyszły dobrze. Ale co jest ciekawe, że dane wyszły dobrze, ale komentarze, które się tutaj pojawiły, te już nie są takie optymistyczne. Dlaczego te dane tak dobrze wyszły? Dlatego tutaj skusiłem się po pierwszym impulsie, że dane są dobre, więc kupuję GBP AUD. A jak się zastanowiłem chwilę dłużej, to zacząłem sprzedawać GBP, bo komentarz dlaczego te dane wyszły lepiej, okazał się po prostu odwracający sytuację do góry nogami. I okazuje się, że komentarz jest ważniejszy od tego niż te dobre dane. Dlatego obecnie sprzedaję GBP 76 obecnie ryzyka. Strata z nocy 52,76 plus to GBP AUD. Dobra, zobaczymy, co się z tego wydarzy. Pojawi się news o tym, że mamy lockdown w Nowej Zelandii na 4 dni, nie, 3 dni. Na początku źle to przeczytałem. O, level 4, Nowa Zelandia. Myślę, że to na pewno nie pomoże Nowej Zelandii, czy też nowozelandzkiej walucie. Nie wiadomo, czy to jest, jak widać, Delta variant, czy co to jest. <laughs> No. To na pewno nie pomoże. Według mnie temu na razie jest ryzyko 189 dolców. To jest przygięcie pały, no ale jak są newsy, jest powód do handlu, to handluję. Czym bliżej otwarcia giełdy londyńskiej o 9 rano, tym więcej pozycji pozajmowałem. Na razie equity 180, ryzyko 206.
Otwarcie Londynu dało solidnego popa. Zaczyna wyglądać na to, że może zaliczę nawet dzisiaj ten Chalange ftmo. Byłoby fajnie. Znowu pojawia się myślenie typu: a co gdybym użył Equity Trailing Stop, szybko by mi wszystkie pozycje pozamykało w drugą stronę. Jeśli użyję Equity Trailing Stop, to jeśli okaże się, że poszłoby dalej cena i gdybym trzymał według strategii, według założenia typu linia Kijun czerwona, jeśli cena zamknie się pod nad, no to wtedy ja zamykam cenę, co powinno dać mi większą swobodę odnośnie przetrzymywania ewentualnych korekt. No ale ostatnio stwierdziłem, że według strategii będę handlował, więc postaram się to wytrzymać, tą presję i handlować według strategii. No po prostu nie wytrzymuję tego mentalnie. Zaraz pokasuję te wszystkie pozycje. Było 330, jest 250, no to jest 80 baksów zysku poleciało w jakichś korektach. Mam tego dość, miałem 330, mam stówę mniej, więc kasuję wszystko i zabezpieczam sobie zysk. Uruchamiam Equity Trailing Stopa na 13 baksów różnicy. Ciach, ciach. No i najwyżej będę mieć 7 stów zarobione. Jeśli się cofnął, o, no właśnie. Tak, nie. 713, 701, no to jeszcze kilka dolarów i zabezpieczam wszystkie zyski. Po południu i tak są dane CPI USA, więc myślę, że tam też ładnie zarobię, a jutro jest nowozelandzki dolar w nocy i jeszcze coś tam jest i powinno się udać do końca tygodnia zaliczyć challenge. No i fajnie, 699 zabezpieczone zyski. 321. <laughs> Yeah, boy. <laughs>